Hej, cześć, ja jestem Kaktusik Andrzejo, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft, z Jezus, sorry. W pierwszym odcinku z Rocket League'a. Dzisiaj sobie zagramy Rocket League'a, inna gierka z Marcelem i Szymonem. Mm. Jeżeli wam się zeszły film spodobał z Brawl Stars, to dajcie tam łapkę i tam inne rzeczy, a tutaj zaraz postaram się wrzucić, wrzucić jakiś tam Bedwars z Marcelem. Następny film to już będzie z serwera. Także yy, w sumie to tyle. Przechodzimy do yy, filmiku, ale ja nie jestem jakiś super w Rocket League'a. Ogólnie nie jesteśmy wszyscy jakiś bombowi, ale coś tam umiemy. Dobra, mm, le lecimy do odcinka, bo to was najbardziej interesuje. Jeszcze możecie zostawić. Dobra, no i lecimy do odcinka. Halo?
No.
Jezus, czekaj, bo ty, czekaj, e, mam ciebie trochę teraz głośno.
Co?
E, już...
Czekajcie, bo ja coś muszę...
No.
Hmm.
O Jezus. Bez ciebie. Mm. Ale dobra. Mm. Lecimy z koksem. E, daję. Kurczę. Czy ja gry nie mam za głośno? Mam nadzieję, że nie.
Nike Rider, dobra. Gramy.
Dobra. Teraz powinno być trochę ciszej. Dobra, ajajaj, Marcel.
Oj, oj, oj.
To są właśnie te niepowtarzalne emocje.
Aha. To jest teraz. O.
Wow. Swoją drogą, teraz jest mecz ee, Rakowa. Jak myślicie, jaki wynik będzie?
Hopie, ale gol. Eee, aha, nie wiem jaki me... z kim.
No, eliminację do czegoś tam, do, do, do Ligi Mistrzów.
Aha.
Ale buda. No jak...
Dwa do jednego Raków wygra.
O Jezus, co to było? Jakieś dziwne wejście. Halo, Szymon?
<laughs>
No, z Karabachem to ciężko raczej by- może być.
Dwa do jednego wygra z Raków.
A ty jesteś już Szymon, czy nie?
Nie, jeszcze chwilę.
Okej. No to ten.
Wow. <laughs> Fałszywy alarm.
Dobra, wychillowałem. Pyk, skrzydło. Pyk, ojojoj.
Okej.
Czekaj, czekaj. Ajajaj, myślałem, że to mi się to uda coś tutaj.
Okay.
Uuu! Ale było groźnie. Gdyby nie Marcel, to mogliśmy stracić brameczkę. Proszę państwa.
Czekaj, bo się samo... O fuck, co ja zrobiłem.
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Zgubiłem piłkę przy driblingu.
Wracam już.
Tak czasem bywa.
Tutaj podanie ładne. Do siebie.
<laughs>
No nie pykło niestety, bo ktoś mi się wpierdzielił.
Ale może się uda ładny strzał zrobić.
O Jezu, ale...
Proszę Państwa, czy on to obroni? Szmata walona niestety. Nie trafia.
Skurczybyk.
Ojojoj, ojojoj, ojojoj.
Nie zdążę, ale nie trafił, dobra.
Jest, ale nie trafił tutaj, zmisował niestety kolega. Tak już jest, niestety. W życiu też pewnie misuje. Czy teraz jest szansa, żeby to strzelić? No Marcel oczywiście wpierdolił się jak zwykle w kadr, ale dobra.
O, poprzeczka. Poprzeczka. To był mój...
Jakoś to przy...
To była moja akcja, mój strzał, no. Nie no, dobra. Poprzeczkę trafiłem.
Do statystyk.
O nie.
Kurde, przelobował mnie niestety, ale ja tutaj wybijam już.
Wow.
Sytuacja opanowana.
Ale kompletnie nic nie robię.
Teraz blisko. Żeby bramka wyszła.
Dobra, coś, coś robię. Środkowanie. Nice.
Uuuu. Pięknie, pięknie, proszę Państwa, to zrobiliśmy. Pięknie się to udało zrobić. Śliczna bramka.
O.
Dobra, ja tutaj zagrywam, ale prawie trafiłem, kurczę. O Jezus, ale się jeszcze minąłem ładnie z piłką. No nie za ciekawie tutaj takie coś. Tutaj przedłużenie akcji. Strzał, taki strzał dośrodkowany. Trochę inaczej to sobie wyobrażałem, oczywiście.
Aha.
Tutaj na spokojnie teraz roz, rozgrywamy to.
O. Kurnie w tą stronę. Oj, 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 oj. Co się dzieje?
Pyk. Teraz tutaj akcja. Tak trochę do przodu. Czy tutaj coś z tego wyjdzie? Czy coś z tego wyjdzie? Czy coś z tego wyjdzie? Tak jest! Bramka!
A.
Dobra, oj, oj. Tutaj, oj, porobił nas dwóch.
O kurde.
Czy będzie szansa na bramkę? Tutaj udało się coś zrobić, żeby nie było, ale już tutaj Marcel na posterunku.
On się
Na szczęście.
chyba w niego.
Tutaj na spokojnie teraz prowadzona akcja. Ja może teraz uda mi się jakiś... Nieważne. No na razie trzeba na spokojnie grać.
Dobra.
Tutaj tak zagram. Tak na blisko.
Aha, mi to wybił, no. A nie.
Oj, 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 to jest koniec, proszę Państwa. No, ostatnie czterdzieści trzy sekundy meczu. No myślę, że są małe szanse, żeby tutaj cokolwiek zrobili.
No i kurde. O.
Oj, oj, oj. Proszę Państwa, jest groźnie teraz w tym momencie. Nie wiem, co za bardzo co zrobić teraz. Yy, tak się zastanawiam właśnie, co teraz zrobić trochę. Yy,
Czytać głośniej, nie słyszę.
natomiast no myślę, że coś trzeba podziałać tutaj w tym momencie. Żeby jakoś to skierować.
Aha.
Ja idę w takim razie na bramkę cały czas, bo ja jestem na bramce świetny. Marcel tutaj wybuch.
Oj.
Tutaj teraz takie zagranie. Yy, może być groźne.
Stawiam ci to, okej.
Oj, oj, oj!
<laughs>
O, ale obroniłem! Popisałem się teraz największymi umiejętnościami piłkarskimi.
Oż kur...
Tutaj już małe szanse, żeby cokolwiek
Oj, oj, oj.
się wydarzyło raczej. Raczej tutaj trzeba już tylko na spokojnie grać. No dokładnie, wygraliśmy to.
Gol będzie! Dobra, żartowałem.
On jeszcze chciał do swojej bramki podać. Dobra, proszę Państwa, kolejna areneczka. Najspokojniej teraz. Najspokojniej w świecie teraz takie coś. Tutaj się mylą oboje.
Co oni robią?
Tutaj Marcel też się pomylił.
S.
Mm, oczywiście to już...
Przepycham go.
Ała, no i musieliśmy mnie też przepchnąć.
<laughs> To jest przypadek.
O Jezus, co to było? Ale to idzie teraz, niedobrze, niedobrze. Dobra, udało się tutaj zaspokoić sytuację.
O.
Znaczy, us-, zas-,
Okej.
ależ Marcel teraz nie dał się...
O lolo.
A i Marcel nie ma gola!
Tutaj.
Tutaj taki młody Messi prawie, że tylko...
No ja kur... Cybik.
Nie wiem, co tutaj miało to znaczyć, takie zagranie dziwne. Ale idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Tutaj, proszę Państwa, tak poprowadzona akcja, sytuacja.
O. No tu się... No bo mogę to odbić, dobra. Aha.
A i pan Marcel tutaj...
No i...
No, obro...
Aj. Już piłka.
No ale zobaczcie, to jest praktycznie obrona, nie? No ja nie wiem, jak to weszło.
<laughs>
Nie, no nie gadaj, co tu się stało teraz?
Tak.
Nie wiem, to jest załamanie teraz moje normalnie. Mamy trzy jeden. Brawo. Jest okej, teraz trzeba tylko to wygrać.
No i czemu to leci na naszą połowę? What the...
Takie zagranie. On tutaj się pomylił! Pomylił się teraz, szansa! No i po szansie. Chyba chociaż jeszcze... No nie, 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 teraz trzeba się wracać, bo tutaj może być groźna akcja z tego teraz.
Ups.
Tutaj musimy uważać teraz natomiast na to wszystko, ale tutaj pomylili się nasi rywale. Bardzo dobrze.
Ja też. Już to nie jest takie dobre. Tutaj strzał taki... Taki coś średnio mi to wyszło. Tutaj niestety prawie.
Oj, oj, oj.
Tutaj trzeba teraz uważać, trzeba teraz uważać, trzeba teraz uważać, żeby tutaj nie weszła żadna bramka.
Oj, oj, oj.
Obrona! Pięknie.
Nie, nie strzelimy dwóch goli.
Ajajaj! Strzelaj! Rób to!
O kur...
Nie, no cholera jasna!
Poprzeczka.
Dobra, zobaczmy, tutaj jest bardzo zacięty mecz, to jest bardzo zacięty mecz. Tutaj takie zagranie w bok. Znaczy bardziej w środek, ale tutaj mało osób może tak naprawdę dojść. Ale jest lob! Uderzenie!
To nie. To ci gol.
Teraz Marcel, taki ciekawy, ciekawy strzał.
No, nie no, ten gość wszystko broni.
Zobaczmy, niestety nie. Tutaj ja też nie trafiłem w piłkę, więc jest tutaj... Ale teraz jest jeszcze większa szansa, żeby coś zrobić, pokazać, co się umie. Nie tym razem. Tutaj ja też tutaj trochę się przeleciałem, teraz trzeba bronić, trzeba bronić, pokazać.
<laughs> A, nie trafił, to było przemyślane.
Bardzo, bardzo, na pewno wszystko jest przemyślane, co robimy. Oj! Teraz było już naprawdę groźnie, tak maksymalnie groźnie.
<laughs> Weź ty na bramce.
Tutaj, tutaj starałem się teraz tak zagrać. No ale to nic nie daje, cały czas jesteśmy w tym samym miejscu. Teraz znowuż nie trafiłem, no.
O ja! <laughs> Nie trafiłem. Znaczy wybił.
Tutaj na razie nie mam...
Co oni robią?
Tutaj starałem się zagrać bardziej do przodu. Czy coś z tego wyjdzie?
Ale się wylał gościu.
Jest jakaś szansa, dośrodkowanie.
No i nie, nie wygramy. Wow!
No mnie już niestety tam nie było, kurczę, szkoda bardzo. Bo gdybym tam był, to bym wykończył tę akcję na jakimś takim wyższym poziomie.
Ej, nie kopnął.
Mm, tutaj...
Skurczybyk, przelabował. Nie wiem, ten gościu jakiś...
No niestety, teraz jest jak jest. Mm, przegrywamy ten mecz.
Drugi nie ogarnia. Chłop wygrywa dwóch na jednego.
No takie jest życie czasem. Że wygrywasz trzech, czterech na jednego, nie? Um,
<laughs>
no ja pierdzielę. No czemu on nawet nie umie piłki dotknąć, no?
O, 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 o!
Jest!
Dobra.
Dwa do czterech. Przynajmniej jakaś taka mniejsza ta przewaga jest. Tutaj w zerowej minucie tak naprawdę jeszcze się udało strzelić bramkę. Kurczę, dwa dwa.
Co tu się stało?
Ale ciekawy jestem, czy Raków to rzeczywiście wygra.
No, byłoby fajnie, gdyby przeszli do następnej rundy mimo wszystko.
Jest, jest, nie.
Mogliby się zakwalifikować do tej zasranej Ligi Mistrzów w końcu.
Kurwa, jakiś kshincha. Wow!
Dobra, nie. Gościu nara. Dobra, proszę państwa, taktyka taka, Szymon, że tak, jak...
Ciekawe, ciekawe. <clears throat> Bronię.
Że wszyscy grają dobrze, tak? <laughs> Ja pierdolę.
Nie wiem, to może być trudne trochę.
Co?
Wszyscy grają tak, ta, na, tak na tyle, na ile mogą, tak? O to chodzi przede wszystkim tutaj,
Dobra.
No to nie, no to, no to jest
tutaj.
To ja sto procent siebie, no i pięknie, piękna.
daleko.
Taktyka bez taktyki, lecimy.
Ale potem trzeba sobie taktykę jakąś zrobić.
Dobra, <laughs> to samo obronił.
Dobra, spokojnie.
Tiki taka lecimy.
Nie wyszło. Ale tiki-taka to nie jest zły pomysł, Marcel, ale trzeba tutaj to podejść do tego z rozwagą. Natomiast Marcel został wybuchnięty. O Jezu! <laughs> Jak ja dawno w to nie grałem. Nikt w to nie gra.
Co oni robią? Oni jakoś dziwnie. O kurde.
No obroniłem to, ale oczywiście nie zadziałała obrona.
Też obroniłem. Też, też.
Chcesz bana?
Gramy bez taktyki.
No ale to co ci da granie bez takiego?
Nie gości. Nie wiem, dobra, to ja jestem pomocnikiem. Aha. Mój. <laughs> Czemu mój?
Nikt nie dotknął z nas już.
Co?
Nikt już z nas nie dotknął tego.
Can you coach me?
<laughs> Ja nie komentuję tego, co on komentuje. Nie będę komentował jego komentarzy. W taki sposób, dobra, lecimy. Dobra, szybko wyru...
Eee...
O, o. Wyrównujemy to szybko.
Dobra, dawaj, Szymon, teraz strzelasz.
Było zamarkowanie strzału.
Nie, to wpadło, co jest? Czemu to wpadło? What the fuck? To nie powinno wpaść. Co ma... Czemu cały czas on nie... Nie wiem.
<laughs> Rudy. <laughs> No bo czemu jesteś rudy, Marcel, w sumie?
<laughs> Podałem im.
Jesteś rudy?
Lecimy. Nie?
Bo Szymon jest rudy na przykład.
<laughs> Nie wiem, co tu się dzieje. Nienawidzę trzy na trzy na trzy. Ten trip jest, nie wiem.
Trudny jest.
Wolę dwa na dwa.
No ale jest nasz jest trzech niestety.
Dobra, strzelam znowu ja S. To bez sensu i tak przegrywamy. Trzy gole, trzema golami.
Sorry.
O.
Nie, bo utknąłem.
Nie, nie trafiłem. Nie no, czemu nie trafiłem?
O, ależ obrona teraz na spokojnie tutaj się udało wybronić strzał tego kolegi. Ale on strzeli jakąś, jakąś dziwną bramkę. <laughs> Ja pierd...
<laughs>
Co jedliście dzisiaj na śniadanie, panowie?
Ja nie pamiętam.
Halo?
Co na śniadanie jedliście?
Pamiętam.
Eee,
No.
nie wiem. <laughs>
Ja jadłem jajecznicę. Tak się muszę pochwalić. Jajecz...
Było dziesięć godzin temu, nie pamiętam. dwanaście godzin temu.
Marcel, jedź do...
Ładnie, pokiwani. I go.
Dobra, Szymon, strzelasz. Dawaj, strzelaj.
Ale ja byłem tyłem do bramki.
Nie, bo ja jest.
Ale bombowo. Dobra, robimy taką taktykę, proszę państwa, że... Kurczę... Nie wiem, że... Nie wiem, Szymon, chcesz być napastnikiem, czy takim pomocnikiem? Bo Marcel, to wiem, że wszystko robi Marcel.
Chyba napastnikiem bardziej.
No dobra, to możesz być napastnikiem.
Ale niech byle nie jesteś na bramce.
No spoko.
Ja wszystko nic nie robię.
Marcel na bramce zawsze i tak yy, zawsze wraca, więc ty możesz na napadzie być, to po prostu tam bądź gdzieś zawsze.
Ja jestem bramkarzem napastnikiem. Czyli takim pomocnikiem.
O Jezu!
<laughs> To ja siedzę w budzie.
No. Ajajaj, dobra, no to teraz taki, taka taktyka, że napastnik tutaj, no i
I wyjeżdżam. <clears throat> Jestem... Onana, tak, Onana. Wychodzę z bramki do pomocy. Co wy... Śmiesznie się to ogląda ogólnie. Jak oni nie trafiają.
no wiem.
<laughs>
Dobra, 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 przelobowany. Dobra.
Ej, bo ja nie umiem... Ej, bo ja nie...
Czekaj, czy to może być gol? Nie, no niestety nie. Szymon, dawaj, dawaj, dawaj. Tam na napad, na napad, napad, napad!
Ej, bo ja nie potrafię...
Ajajaj!
Eee... Jakby co, ja siedzę w budzie.
<laughs> Okej.
<laughs> A za co nie wiem.
<laughs>
Dobra, wychodzę.
Dobra, i teraz wszyscy w trójkę atak, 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 pozycyjny. Tak, wszystko, wszystko.
O.
Atakujcie. Ajajaj. Dobra, zostańcie tam, ja postaram się mm, sytuację uspokoić.
Pressing.
Tutaj.
Jestem...
Ja mogę sytuację uspokoić na spokojnie. Trzeba być spokojnym.
Czemu jestem cały w jakimś pyłku? What the...
Dobra, dobra, nie.
Spokojnie moja.
Oj, jest groźnie.
Czegoś to ty.
Gdzie?
Na przedmieściu w Toruniu.
A. Ej!
Dobra, spokojnie, został porobiony. To się, to się wytnie.
Ej! Popchnął mnie. Ale to trafił.
Dobra, nie trafił, spokojnie.
Ej, czy ty wiesz, ja się w tobie kocham.
Wybijamy, ale tutaj musimy bardziej się jakby skupić na samej grze, nie?
Jak szkoda, że już nie zobaczę cię.
Żeby dobrze grać, żeby teraz dobrze grać. Teraz pociągnąć jakoś tą akcję. Szymon, nie! Bo ja nie chciałem ci zasłonić strzału, ale mnie wybili.
<laughs> Kurde, jaki okrzyk. O! Nie, nie wiem, kto jedzie.
Dobra?
Dobra, ja jadę.
Dobra, spokojnie, spokojnie. Szymon atak tak bardziej, nie? Zawsze. Żeby to tak było tak, że, że zawsze jak tam idzie piłka do przodu, to żeby tam ktoś był po prostu.
O, wpadnie. Kurczę.
To o to chodzi jakoś mniej więcej.
Ja będę na środku boiska.
Dobra, a ja będę po całym boisku latał, mi to pasuje.
Nie no, ja jestem pomocnika. Jestem... <laughs> Jestem bramkarzem, napastnikiem i tyle S.
Kurde, no nie.
O nie, nie trafiłem do bramki.
Spokojnie, spokojnie. Dobra, dobra, teraz może się to coś udać tutaj.
On nie obronił.
Ajajaj.
Nie wiem, co tu się dzieje.
Kurde, piłka została. Dobra, nice, dobrze.
Co się stało?
To jest groźnie.
Oj.
Dobra, do przodu gram. Oj, no to zagrałem do przodu nieźle. Nie miałem boostów.
Ej, nie, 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 nie.
Brońcie wszyscy! Dobrze, nice, o to chodziło.
Ładnie. Pięknie. O, dokładnie. <clears throat>
Kurde, nie trafiłem. Akurat tutaj.
Nie wiem, nie wiem, co teraz zrobić. Ej! No nie tak.
Dobra. Dobra, akcja, akcja, prowadzę akcję! Akcja! Podanie! Dobra, udało się.
O, sam zrobił.
Dobrze.
Nice. Nice, nice, nice.
Jest dobrze.
O to chodzi, właśnie o to chodzi. Dobra, siedem sekund i może, mamy szansę teraz to wygrać, ale tutaj jest groźny strzał!
Bandyta.
Ale obrona tutaj spoko. I je.
Ej, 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 ej. Dobra.
Dobra, jest, wygraliśmy to, brawo wszyscy. Wszyscy pięknie, ja dostałem typu, tytuł M V P. Do, dawajcie gotowy już, dajcie. Żeby tam od razu być tam. Wszyscy dajcie gotowość. Gra była dobra tam.
Okej.
Zawsze, żeby z przodu, po prostu ważne jest to, że zawsze ktoś z przodu był.
Wow! Co jest?
Wow. Wow, ale nas teraz... Fuck, nie! Nie! Uff.
Niga, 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 dawaj, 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 dawaj.
Dobra, zatrzymana lekko.
O, lo, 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 wypijcie, wypijcie.
Get ready, dobra, nice. Dobra, teraz tak, poprowadzimy tą piłkę.
Co wy pijcie? Ja wybiję.
Znaczy ja chciałem poprowadzić tą piłkę, nie?
A ja chciałem wybić. O, ładnie.
O, ale mi to siadło?
E, ładnie.
Nie spodziewałem się, że mi to siadło. Atak.
No jestem. Czekam na środkowanie. O!
Takie dośrodkowanie boczne.
Nie wiem, co ja zrobiłem, ale dobra. No po co?
Co?
Dobra, nie. Jest git, jest git.
Bo ja taktycznie gram.
No dobra. Rozumiem. Ja też. Oj, taktyczna obrona. I gol przy okazji.
Kurde, poprzeka. A nie, nie będzie. Uuu. Uuu, ale spokój teraz.
Co jest?
Uuu, tak jak dzisiaj Mateusz Tel. Tak jak samo w meczu z Manchesterem City, który ten zakończył się remisem jeden do jednego.
Mateusz Ślisk?
Prawie. Ale oni by to wygrali, gdyby na przykład był Lewandowski czy coś. Strzelajcie, strzelajcie! Strzelajcie!
Loba zrobi.
No nie!
Gratuluję go.
Goaling bowling.
Go little rockstar.
Niestety gol.
Hej, jaj, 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 jaj.
No ej, bo to zaraz druga bramka wejdzie.
<laughs> Nie. To ja miałem kontrolą.
Chciałem wybić. Kurde no mać!
<laughs> O, leci.
Rzadko się to zdarza. Teraz szansa.
<laughs> Ale gol z kick-offy.
Ale niezły, niezły, nie?
Ale siadło prosto w okno. Wow. Aha.
Ła! Straszny w łeb dostałem.
<laughs> O nie. Nie, o nie, o nie, o nie.
Uff, ależ spokój teraz w defensywie.
Spokojnie.
Dobra.
Wszystko jest dobrze.
Lecimy tam, lecimy tam, tak? Lecimy teraz na napad. No musimy iść na napad, no musimy atakować.
Napad na bank.
Atakować trzeba, tak? Do upadłego.
Napad na bank.
Kurde no. Mówię wam coś. Wszyscy idźcie tam pod drugą bramkę, no. Po prostu. W dwójkę idźcie pod drugą bramkę. Ja tutaj opanuję to.
Rick Androlowiec.
Idźcie pod drugą bramkę, mówię wam.
Nie. Dobra, ja stoję na budzie. No to ja atakuję. <laughs>
No idźcie pod drugą bramkę wszyscy.
O nie, obronił. Ale nie tak.
Pod drugą bramkę. Dawać!
Jaką drugą? <laughs> Która to druga?
Czemu on tak wybił? Pod tę bramkę przeciwnika wszyscy idźcie. Teraz, od teraz wszyscy pod bramkę przeciwnika idziecie. Wszyscy, wszyscy, bez wyjątku.
Ja staję w naszej bramce.
Wszyscy, wszyscy, nie idziesz pod bramkę.
No ale jeden strzał z daleka i po nas.
Ała. Nie, bo nie będzie bramki. Teraz by nie było.
Dobrze.
Wiatr by pomógł.
<coughs> Co oni?
Kurczę no.
No jak? Okej, obroniłem.
Ja dobijam, proszę państwa. Ajajaj, prawie bramka.
<laughs>
Wow.
O nie. Mm. No jak on to? Dobra, to akurat było łatwe do obronienia.
O Jezus, szybko, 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 szybko idźcie tam.
Ej, kurczę.
Pod bramkę, pod bramkę, nie. Tak jest! To jest Jurand. Pier... Jebać psy. Nie, no nie! Dobra, nie, idziesz do domu teraz. Załamałem się. Taką piękną obronę zaliczyłem i...
I co mi to dało?
O, spokojnie.
Tak naprawdę nic. Dobra, wszyscy teraz pod bramkę.
Olu.
Wszyscy pod bramkę przeciwną. Wszyscy, wszyscy. Tak jest! Ja wam chciałem bardzo podziękować za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę. No i to tyle ode mnie. Siemanko!